U stóp potężnej góry Fuji, w sercu Japonii, leży las, którego nie znajdziesz w folderach turystycznych. Nie prowadzi tam żadna kolorowa ulotka. Nie czekają na ciebie przewodnicy, tylko cisza, głęboka, nienaturalna, martwa. To Aokigahara, miejsce, w którym czas jakby się zatrzymał. Drzewa rosną tu tak gęsto, że światło ledwo dociera do ziemi. Od lat ludzie przychodzą tu, by pożegnać się z życiem, ale niektórzy wierzą, że nie są sami, że coś lub ktoś ich tam przyciąga. Duchy zmarłych, zgubione dusze, cienie przeszłości. To nie tylko historia o śmierci, to opowieść o bólu, samotności i tajemnicy, którą kryją drzewa. Aokigahara leży u północno-zachodnich stoków góry Fuji. Rozciąga się na ponad 30 km kwadratowych. To las stworzony przez ogień. Prawie 1200 lat temu potężna erupcja pokryła ten teren lawą. Z tej martwej ziemi wyrósł las, gęsty, cichy, chłonący dźwięki niczym gąbka. Już w dawnych czasach Japończycy unikali tego miejsca. Uważali je za nawiedzone. Według wierzeń las zamieszkują jurei, dusze zmarłych, które nie zaznały spokoju. Ich żal i cierpienie miały przenikać drzewa, ziemię i tych, którzy odważą się wejść. Ale nie tylko duchy przyciągały tu śmierć. W epoce Edo zdarzało się, że w czasach głodu rodziny porzucały w lesie swoich starszych krewnych, by umrzeć z dala od reszty. Ten rytuał nazywano ubasute i choć nie ma na to jednoznacznych dowodów, legenda przetrwała. W lesie zostawiano chorych lub słabych, by nie przeszkadzali. Z czasem Aokigahara stał się synonimem końca. Nie przypadkiem nazywa się go dziś najpopularniejszym miejscem samobójstw. Zaraz po Golden Gate Bridge. W Japonii mówi się o samobójstwie szeptem. Choć kraj ten kojarzy się z harmonią, technologią i porządkiem, to za fasadą sukcesu kryje się coś cichego, niewidzialnego. Presja. Presja, by nie zawieść, by nie okazywać słabości, by być silnym zawsze.
W Aokigaharze co roku znajdowane są ciała tych, którzy nie wytrzymali. Biznesmeni, uczniowie, bezrobotni, artyści, mężczyźni i kobiety. Niektórzy zostawiają listy, inni tylko puste namioty. Czasem radio wciąż gra, mimo że nikogo już nie ma. Dlaczego właśnie ten las? Bo daje spokój, izolację. Aokigahara milczy, nie osądza. Drzewa są tak gęste, że tłumią dźwięki, nawet krzyk. Z biegiem lat miejsce to stało się symbolem. Niektórzy twierdzą, że las przyciąga tych, którzy już nie chcą żyć, że działa jak magnes dla dusz zagubionych. W 1960 roku japoński autor Seicho Matsumoto opisał samobójstwo w Aokigaharze w swojej powieści. Kilka lat później ukazał się poradnik o tym, jak się tam zabić. To wystarczyło, by las zamienił się w punkt bez powrotu. Dziś przy ścieżkach stoją tabliczki. Zastanów się. Twoje życie ma wartość. Nie jesteś sam. Porozmawiaj z kimś. W Aokigaharze nie ma zwykłych ścieżek. Są tylko wąskie przejścia wydeptane przez ludzi, którzy czasem nie wracają. Ratownicy regularnie przeczesują las. Zostawiają kolorowe taśmy przywiązane do drzew. Jedyny sposób, by znaleźć drogę powrotną. Bez tego można się zgubić. Na zawsze. W lesie odnajdują zostawione plecaki, zdjęcia rodzin, listy pożegnalne, butelki po sake i ciała. Niektóre świeże, inne już zrośnięte z ziemią. Czasem znajdują coś jeszcze dziwniejszego. Namioty ustawione starannie, jakby ktoś tu kempingował. Ale nikogo nie ma. Radio gra. Baterie działają. Ślady stóp urywają się nagle. Niektórzy ratownicy twierdzą, że czuli w lesie obecność, choć nikogo nie było. Że słyszeli szept lub kroki za sobą, mimo że byli sami. Jeden z nich powiedział, to miejsce żyje, oddycha i patrzy na ciebie, kiedy się nie odwracasz.
Dla wielu Aokigahara to więcej niż miejsce. To przestrzeń między światami, między życiem a śmiercią, między ciszą a krzykiem. Kiedy pierwszy raz idziesz do Aokigahary, myślisz, że to po prostu las. Może trochę gęstszy, może trochę cichszy, ale to tylko iluzja. Bo prawdziwa twarz tego miejsca odkrywa się powoli. Ludzie zostawiają tu ślady, niewidzialne dla oka, ale ciężkie w powietrzu. Jest coś w tej ziemi, coś w tych drzewach, co sprawia, że nawet powietrze zdaje się obserwować. I są tacy, którzy tam wracają, raz po raz. Nie turyści, nie gapie, tylko ci, którzy szukają zaginionych. Czasem tylko ich cieni.
Byłem tam 10 razy. Za każdym razem mówię sobie, że to ostatni. Ale wracam, bo ktoś musi. Najgorsza była kobieta, którą znaleźliśmy w październiku. Zostawiła list w plastikowej torebce, przywiązany do drzewa. Napisała tylko: nie chcę już nikogo zawieść. Znalazłem jej namiot kilka godzin później. Był czysty, ułożony. Obok stała butelka wody i książka. Po japońsku, o gwiazdach. Wyglądało to jak wakacje. Ale wiesz, co mnie przeraziło najbardziej? Kiedy wychodziłem z lasu, zauważyłem, że kolorowa taśma, którą zostawiłem, zniknęła. Ktoś lub coś ją zabrało. A może chciało, żebym został? Od tamtej pory zawsze noszę dwie latarki i nigdy nie idę sam.
Aokigahara to nie tylko miejsce śmierci, to miejsce, gdzie zderzają się świat ludzki i coś, czego nie rozumiemy. Czy to echo tragedii? Czy może coś więcej? To symbol nie tylko śmierci, ale milczenia, które zabija.
Każde drzewo tam widziało więcej niż człowiek powinien. Każda gałąź pamięta imię, którego już nikt nie wypowie. I każda ścieżka prowadzi nie tylko między drzewami, ale między decyzjami, które zmieniają wszystko. Ale ten film nie jest o śmierci. To film o ciszy, tej, którą nosimy w sobie. O słowach, które nigdy nie zostały wypowiedziane. O pytaniach, które nikt nie zadał na czas. Bo może wystarczyło jedno. Czy wszystko w porządku? Albo zostań, nie jesteś sam. Jeśli kiedyś poczujesz, że twoje myśli prowadzą cię w mrok, pamiętaj, nie jesteś sam. Zawsze gdzieś jest ktoś, kto chce usłyszeć twoją historię. Cisza Aokigahary jest głośna, ale nasze słowa mogą być silniejsze. To mój pierwszy materiał w takiej formie. Starałem się oddać klimat miejsca i opowiedzieć historię, która zostaje w głowie na dłużej. Jeśli dotarłeś aż tutaj, bardzo Ci dziękuję. Będę wdzięczny za każdy komentarz, opinię, a jeśli Ci się podobało, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. To daje mi siłę, żeby tworzyć kolejne, jeszcze lepsze filmy. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.